Cześć, dzień dobry, witam się z Wami. Czuję się jak zombie. Wstałam o 5:30, obudziło mnie pragnienie, sikanie i już było po spaniu. <clears throat> Mam chrypę, bo czymś się zaraziłam, więc mam nadzieję, że zwalczę to bez żadnych komplikacji i że to nie jest to, o czym myślę, ale u mnie tylko chrypa i lekki ból gardła i kaszel, więc spoko. Nie zdążyłam Wam wczoraj powiedzieć już i nagrać tego, powiedzieć o tym, jaki był wynik testu z drugiego, a w sumie to z pierwszego laboratorium, bo dostałam późnym wieczorem i nie nagrałam Wam badania tego testu z krwi domowego. Zrobię to dzisiaj. I co? Wynik był w sumie identyczny, porównywalny. Wynik robiony punkt o 8 rano był 273, wynik robiony przed 10, w pół do 10 był 293, więc myślę, że to jest wynik identyczny. Także akurat w tym przypadku nie było żadnej różnicy w laboratoriach. No dobra, wizyta z babcią odhaczona. Całe szczęście jest wszystko w porządku. Muszę okulary ubrać, bo razi. W porządku, nóżki się pięknie goją. Także super, następna kontrola za pół roku. A przy okazji tej wizyty, ponieważ jak wiecie, ja choruję na trombofilię i z tego powodu zażywam heparynę. Zastrzyki robię codziennie w brzuch. A u mnie w rodzinie wszyscy są posiadaczami żylaków. Mama, tato, babcia, ciotki. Mój brat młodszy również ma żylaki. Jedyną osobą, która się uchroniła do tej pory od żylaków, jestem ja. Ale u mnie jakby te problemy z krzepliwością i z żyłami się prawdopodobnie umiejscowiły w narządach innych. To jest takie bardzo duże uproszczenie i nie chciałabym tutaj teraz mówić, że mam jakieś żylaki macicy, bo absolutnie to nie o to chodzi. Ale zapytałam tak na przyszłość, mam nadzieję, że bliską lekarza, w jaki sposób mogę się uchronić od tychże żylaków. A ponieważ ciąża i żylaki bardzo się lubią niestety, to mam zalecenie już teraz chodzenia w rajstopach uciskowych, żeby do tych żylaków nie dopuścić, więc muszę sobie je zamówić jeszcze przed wylotem. Mam nadzieję, że zdążą dojść, bo przyznam szczerze, że no lekarz powiedział, że w moim przypadku, jeżeli nie będę zapobiegać dużo wcześniej, no to mam to prawie jak w banku, tak samo jak diabetolog mi powiedział, że mam prawie jak w banku cukrzycę ciążową, więc Wiem o tym, że grzeszę teraz tymi drożdżóweczkami, ale niewiele rzeczy teraz mi może nie tyle przychodzi przez gardło, bo nie mam jakichś tam wielkich mdłości i tak dalej, tylko po prostu mam ochotę na te drożdżówki. No. Także mam nadzieję, że metformina da radę i będzie wszystko ok. No ale jak tak bez drożdżóweczki? A, jeszcze zapomniałam, co mi powiedział diabetolog, że właśnie będę musiała bardzo pilnować wagi, żeby nie przytyć więcej jak 12 kilo. A wiem, że to jest tak, że wszyscy to mówią, że tak powinno się pilnować, no ale w moim przypadku jest to taki naprawdę maks. Właśnie ze względu na tą moją insulinooporność, hiperinsulinemię i to, że u mnie w rodzinie tak cukrzyca występuje, więc muszę się bardzo pilnować. A druga sprawa jest taka, że moja mama, będąc w ciąży zarówno ze mną, jak i z moim bratem, przytyła ponad 30 kilo i sama twierdzi po latach, że no tą cukrzycę ciążową miała, a w tamtym czasie nie było badań takich jak teraz. Problem jest taki, że na Islandii również nie robią krzywej cukrowej, dlatego mam nadzieję, że uda mi się przylecieć w czerwcu do Polski i w jakiś sposób załapię się na tą krzywą tutaj w Polsce, bo no tak jak mówię, w moim przypadku jest to raczej, będzie to w pakiecie razem z ciążą. Wiem, że już mówię tak, patrzę w przyszłość, jakby to wszystko było takie proste i pewne, ale podjęłam dzisiaj taką decyzję, że mimo tego, że cholernie się boję i mam takie myśli, że to zaraz się obudzę i to wszystko się skończy i będzie tylko pustka, to staram się mimo wszystko cieszyć chwilą, no bo kurde, no jakby nie patrzeć, co by się nie wydarzyło, no to w dalszym ciągu jesteśmy w tej ciąży i już. Dobra, koniec biadolenia, koniec gadania takiego. Jadę po moją mamę, ponieważ właśnie będzie miała mammografię. Pamiętajcie, co mówiłam na temat badań piersi. Pamiętajcie, żeby się badać, pamiętajcie, żeby namawiać swoje kobitki. Wczoraj był Dzień Kobiet, więc tym bardziej w marcu pamiętajmy o tym, że zdrowie nasze jest najważniejsze po to, żeby się cieszyć tym, co daje nam los. Tak jak Wam wspominałam, po 50 roku życia jest taki program przesiewowy, jeżeli chodzi o mammografię dla kobiet. O, a to chyba nie tędy miałam jechać.
Zgubiłam się trochę, ale to nic. I moja mama dostała właśnie zaproszenie na mammografię. Przy okazji właśnie uświadomiłam ostatnio, że mammografia co 2 lata i również naprzemiennie z USG piersi. To wtedy daje nam taki pełen obraz i w dużym stopniu zabezpiecza przed jakimiś zmianami w piersiach. Mam nadzieję, że mammografia wyjdzie nam pozytywnie i będzie wszystko ok. Chyba Wam nie wspominałam o tym. Jeżeli wspominałam, to się powtórzę. A propos jeszcze tej wczorajszej bety. Oczywiście przyrost jest taki jak trzeba i lekarz zlecił nam teraz badanie w piątek, czyli po 4 dniach od wczorajszej bety, tak? Środa, tak, piątek. I mam nadzieję, że jak będzie rosło w tym tempie, to uda nam się przed wylotem jeszcze zobaczyć pęcherzyk ciążowy na USG. Jest to moje takie pobożne życzenie. No, w końcu <clears throat> zasiadłam do tego. To jest ten test, o którym Wam wspominałam. Domowy test ciążowy z krwi pozyskiwanej z nakłucia palca. <clears throat> Sorry, ale coś mnie rozbiera, ja zachrypłam. Wyrób medyczny do samokontroli. Teraz Wam pokażę, jak to wygląda w środku. Więcej. No i tutaj mamy tak. Podejrzewam, że tutaj jest test. Tutaj mamy zestaw do nakłucia palca i płyn, który musimy pewnie tą krew rozpuścić. Zaraz zobaczymy, przeczytamy. No dobra, to co my tu mamy? Umyj dokładnie ręce mydłem. Rozerwij aluminiową torebkę wzdłuż krawędzi, a następnie wyjmij płytkę. A mamy tutaj płytkę. <clears throat> Następnie przygotuj nakłuwacz. Mamy tutaj nakłuwacz i ten płyn. Przekręć szarą nakrętkę, aż poczujesz, że oddziela się od nakłuwacza.
Dobra, mamy to. Nie dotykaj przycisku uwalniającego. Zdezynfekuj opuszek wybranego palca i pomasuj w kierunku opuszka. Tego nie ma w zestawie, więc dobra, zdezynfekujemy. Teraz mamy docisnąć i nacisnąć. Au! Dobra. Uhu. Co dalej mamy? Jest kropla krwi. A gdzie mamy pipetę? Jeszcze pipeta tu jest. O cholera. Dobra, mam pipetę. Dobra. Nie uciskając pipety, zbliż jej końcówkę do kropli krwi. Krew migruje przez kapilarę aż do linii wyznaczonej w pipecie. Dobra, bardzo proszę. Dobra, nie wiem, czy to jest wystarczająco tyle, ile powinno być, ale więcej już się <laughs> chyba nie da wycisnąć. I dajemy teraz na test całą krew, którą udało mi się uzyskać. I teraz odkręcamy i dajemy dokładnie 4 krople tego płynu. W przerwach 2 sekundy między każdą kroplą. Ok. Teraz czekamy 5-10 minut i zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. No, jak widzicie, test chyba nie do końca nam wyszedł. To znaczy wyszedł pozytywny, ale chyba tej krwi jednak było faktycznie za mało. Ale na tyle dużo, żeby hormon został wykryty. Także sami ocencie. Test kosztuje coś około 18-20 zł.